O Jezus Maria. Słuchajcie, wiecie, to, to jest w ogóle taki hit, że jak na przykład ktoś jest, powiedzmy, no będzie taka trochę metafora. Jak ktoś jest gwiazdą muzyki, stoi na scenie i jest powiedzmy na ich koncercie sto tysięcy osób i ta osoba, te, te dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć osób bije brawa, a jedna osoba pokazuje środkowego palca, no to gwiazda, która występuje, zauważy tą jedną osobę, która pokazuje środkowego palca i zastanawia się, dlaczego to robi. No tak jest, po prostu. I tak samo jest z komentarzami, że na przykład pięćset komentarzy może być pozytywnych, e, jeden negatywny, no i zwrócimy uwagę na ten negatywny, taki niefajny i tak dalej. I dlaczego o tym mówię? Ja nie jestem osobą, która szuka, słuchajcie, wiecie, dram w tym, że mnie hejtują i tak dalej, bo, bo po pierwsze, na szczęście na moim Instagramie wśród Was jest mało hejtu w moim kierunku, co jest super. Ale dobra, poczekajcie, zaraz wracam. Po drugie, staram się nie zajmować dramami, bo nie chcę, żeby mój Instagram był zbudowany z dram, po prostu. Ja chcę tutaj mieć z Wami fajny kontakt, siać pozytywną energię i to był od zawsze mój zamysł i wiadomo, czasami poruszam tematy, które są mniej pozytywne. Poruszam też tematy hejtu, bo z tym hejtem należy walczyć i tak dalej, ale jakoś tak się w to mocno nie wkręcam w jakieś takie szczegóły, wiecie, i też się tym nie przejmuję, bo po prostu naprawdę życie jest zbyt piękne, krótkie, e, tyle rzeczy wokół się dzieje, żeby, nie wiem, doszukiwać się, wyszukiwać. Ja w ogóle nawet nie czytam jakichś forum, jakichś stron na Facebookach, nie, po prostu nie. Jeśli ktoś naprawdę przegnie, to wtedy się tym zajmuje i tak dalej. Ale czemu o tym gadam teraz? Gadam o tym, żeby na przykładzie jednego takiego komentarza pod ostatnim postem wytłumaczyć Wam, na czym polega e, komentarz od osoby, która jest fajna, życzliwa i super, a między osobą, która po prostu osobą, która ma jakiś ból swoich czterech liter i po prostu ma ochotę dowalić, bo po prostu ją tak boli, że komuś po prostu się fajnie żyje. I jaka jest różnica? Bo na przykład jak jest temat przesadzenia naszego synka do spacerówki, co wam tłumaczyłam, że to jest wszystko pod okiem specjalistów. My naprawdę byśmy nie pozwolili zrobić naszemu dziecku krzywdy w żaden sposób. Każde dziecko jest inne, każde dziecko inaczej się rozwija i tak dalej. O tym już nie chcę gadać, bo to jest nie, nie będę się z tego tłumaczyć, to jest nasza decyzja i nikomu nic do tego. Bardziej chodzi mi o to, że może być osoba, która na przykład napisze pod takim postem: hej Karola, Słuchajcie, nam powiedziano, że nie można e, wkładać dziecka trzymiesięcznego do spacerówki, bo to, to, to i to. E, czy konsultowaliście to na pewno z kimś, kto się na tym zna? E, bo się martwię, więc wolę wam tutaj powiedzieć. A między osobą, która pisze komentarz na zasadzie, no tak, wy jesteście popaprani, no tak, ale reklama wózka zrobiona. No i jak ja czytam, no tak, ale reklama wózka zrobiona, to od razu wiem, że ktoś ma po prostu ból swoich wypierdków, no. I... <laughs> Ale nie opluł! To było dobre. E, więc po prostu, słuchajcie, piszcie mi, ja bardzo chętnie przyjmuję od was jakieś takie, wiecie, rady, porady, ale no po co mieć taki ból ten, żeby komuś ten... Jeszcze napisałam kobicie żartobliwie, znacie mnie, napisałam, babo, uspokój się i wyluzuj rajty. Wiecie, jaka ja jestem, lubię sobie żartować, szczególnie w komentarzach. I kobieta się spięła, że ja nie mam kultury i że ja ją od baby wyzywam. No a co, my nie jesteśmy baby? Ja to mówię baba na kogoś, kto się tak czepia, taka typowa baba. Tak w żartach, wiecie. No to się baba spięła, nie? Że ja obrażam. No, także tak. Konstruktywnie, a dowalająco to różnica, serio. No, jeszcze mi pani pocisnęła, żebym sobie dalej była influencerką, bo tylko to potrafię. Ty, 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 dasz wiarę? Że mi tak pani powiedziała? Franek? No, no ja też tak myślę. Ale ostatnia rzecz jeszcze już w tym temacie, a propos e, spacerówki. Zawsze wam powtarzam wszystko, wszystko. Najlepiej jest konsultować z osobami, które mają do czynienia z waszym dzieckiem, z lekarzami, z fizjoterapeutami i tak dalej. Nie można iść ślepo w to, że o, Gilonowa już wsadziła do spacerówki, to nasz kończy za dwa dni, trzy miesiące, to my też go wsadzamy do spacerówki. Nie, każdy przypadek jest indywidualny, warto sobie skonsultować, każde dziecko jest inne yy, i niektóre dzieci mają wskazania. No nasz jest już naprawdę duży, szybciutko się rozwija. On w tej spacerówce przede wszystkim nie siedzi, co podkreślam, tylko leży albo w półleżącej pozycji, którą już od trzeciego miesiąca można na chwilę stosować, tak jak właśnie w różnych tych takich domowych kołyskach, które na przykład tam mam. Także pamiętajcie, zawsze sobie konsultujcie wszystko. A w ogóle opowiem Wam akcję taką zdrowotną, jaką miałam. Słuchajcie, ja po porodzie stwierdziłam, że tak troszeczkę się pobadam, przebadam, więc zrobiłam sobie U S G brzucha, żeby zobaczyć, czy tam wszystko jest ok, całego brzucha. Zrobiłam sobie też badania krwi i tak dalej. No i między innymi zrobiłam badanie wątroby. Tak z ciekawości po prostu.
E, zalecono mi, żebym zrobiła. Po prostu jak już tak chcę się przebadać. I słuchajcie, tam w tych próbach wątrobowych norma jest, że tam musi być mniej niż trzydzieści. A u mnie było, słuchajcie, sto dwadzieścia. Ja, jak przeczytałam w internecie, co to może oznaczać, to może oznaczać w ogóle zapalenie wątroby i tak dalej, w ogóle jakieś takie najgorsze rzeczy ever. I ja byłam naprawdę już przerażona, oczywiście ten mój spokój, żeby nie, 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 nie panikować, ale mówię, kurczę, co jest? Trochę, trochę byłam wydygana, serio, byłam przez moment. Ale też przeczytałam, że w momencie, kiedy jest bardzo duży wysiłek fizyczny, to te badania mogą być zakłamane. I słuchajcie, ja y, wtedy to było po moich trzech pierwszych treningach, że tak dałam czadu ostro, że tak naprawdę wjechały mi takie zakwasy, że ja nie mogłam na kibelku siadać. I okazało się, że właśnie to, że jest zakwaszony organizm po treningu, po dużym wysiłku, zakłamuje te wyniki. I mówię, dobra, ale i tak miałam tak z tyłu głowy, Boże, może coś mi jest. Ale słuchajcie, powtórzyłam teraz po majówce, na której nie trenowałam, nie robiłam e, treningów siłowych, żeby po prostu zobaczyć, jaki jest realny ten wynik. No i na szczęście jest w normie, wręcz jest super. E, jest poniżej tych trzydziestu, gdzieś tam w połowie. Także uff, ale mówię Wam tylko przestrodze, że jak kiedykolwiek będziecie robili takie próby wątrobowe, to pamiętajcie, że nie możecie być po mocnym wysiłku, nie możecie mieć zakwaszonego organizmu właśnie po treningach czy coś, no bo możecie się tak wystraszyć jak ja. No. Także tak, najważniejsze, że jest wszystko